Siemandero, z tej strony Darmusak, no i zapraszam Was na kolejną bitwę w World of Tanks. A dzisiaj bierzemy się za tego oto ósmego poziomu średniaczka. Oczywiście jest to Amerykanin. A co to jest? No, tu macie napisane, ale jestem ciekaw, czy ktoś poznał go po sylwetce, bo czołg, który jest bardzo, bardzo ostatnio przynajmniej spotykany, rzadko spotykany na polach bitew. Mam na myśli tutaj oczywiście T25 Pilot 1, także pojazd, który w swoim czasie jak wszedł, no był dosyć ciekawą konstrukcją i nawet wiązane były z nim takie, mam wrażenie, jakieś tam większe nadzieje co do fajnych bitewek, ale niestety później rzeczywistość okazała się no, taka, jaka się okazała i pojazd praktycznie jest zapomniany. Pokażę Wam bitewkę, jaką rozegrałem na tym pojeździe. No i zobaczycie, co ten pojazd jest w stanie zrobić i co tam w tej bitewce się standardowo zadziało. A zadziało się sporo. Także zainteresowanych zapraszam na bitwę. No dobrze, jesteśmy na mapce Przełęcz, bitwa w trybie standardowym, losowanie na ósemki i na dziewiątki. No i nie ukrywam, że na początku no jakby nie było to nic, co tutaj mnie by pocieszyło i co było dla mnie komfortowe, bo nie ukrywam, że z dziewiątkami ten pojazd raczej większych szans nie ma. No ale słuchajcie, no cóż, no trzeba było stanąć do boju i cokolwiek tutaj zrobić. Troszeczkę przyspieszę. Pierwszy mój pomysł, pierwsza moja myśl to była właśnie tutaj pojechać na prawo na most, tak żeby spróbować coś tutaj złapać, co może będzie chciało dojechać, albo może co tutaj będzie gdzieś tam widoczne. No i tak sobie tutaj się wychyliłem, mając nadzieję, że coś uda mi się zobaczyć. No i proszę bardzo, pojawił się Giesorek, no ale niestety pocisk nie przebił pancerza, no i tutaj wyszła dupa blada. Na dole zobaczcie, przemieszcza się E75. No, w którymś tam momencie on mnie trochę korcił, nie ukrywam, że nie, żeby mu tam jakoś trochę na dupę najechać, no ale dopóki był Giesor, no to wiadomo, że nawet nie było takiej opcji. Ja tutaj nie ukrywam, troszeczkę się cykałem tak naprawdę z tym Giesorem tutaj pojedynku, no bo miałem takie przeczucie, takie wrażenie, że raczej bym nie wyszedł z tego obronną ręką. Na szczęście Giesor odjechał, a ja próbowałem coś tutaj dalej wyspotować. To jest taki moment, gdzie jakby zaskoczyła mnie sytuacja, bo zobaczcie, mój zasięg widzenia no naprawdę jakby jest dosyć duży, a oba czołgi pojawiły mi się praktycznie już w końcówce. Su pojawił mi się praktycznie po oddaniu strzału, więc jakby nawet nie miałem możliwości, żeby zareagować na to, co on zrobił. Nie wiem, dlaczego to nie został jakby wcześniej wyspotowany, no bo zakładam, że jak jechał, no to musiałem go widzieć. No ale jest jak jest. Na szczęście Su został przeze mnie zniszczony. Wcześniej oberwał jeszcze od tutaj mojego współtowarzysza Niedoli, który tutaj ze mną na tym moście zakotwiczył i tutaj bronimy dostępu do tej części mapy. Jeśli chodzi ogólnie o bitwę, no to nie wygląda to różowo, bo w tej chwili mamy stratę ponad 2,5 tysiąca HP, przegrywamy również 1 do 2 i patrząc na minimapę, sytuacja jest dla nas mało korzystna. Przeciwnicy zdobywają coraz większy teren, no i spychają nas coraz bardziej do obrony. I zobaczcie, przed chwilą mówiłem, że mamy 1 do 2, w tej chwili mamy 2 do 4. Bardzo szybko się to zmieniło. Ja tutaj cały czas z tym KPZ-em na moście jesteśmy, próbujemy tutaj bronić ewentualnie tego przejazdu, no ale też jakby zobaczcie na minimapce, widać ewidentnie, że robi nam się coraz większy problem. Z tyłu pojawił się Burasek, tam właśnie KPZ do niego pojechał. No i ja tutaj zostałem w tej chwili sam i tak do końca nie byłem pewien, czy odpuścić ten most, podjechać tam do środka. No tak w końcu zdecydowałem, bo doszedłem do wniosku, że jeżeli tutaj oni nam wjadą na dupsko, no to będzie już zupełnie pozamiatane. I tak się, jak widać, no waham, tak, waham się, jechać, nie jechać, jechać, nie jechać. W końcu tutaj się pojawił Leopard, pojawiły się kolejne przeciwnika pojazdy, więc trzeba było coś zacząć działać. No i tutaj właśnie próbuję tego Leoparda jeszcze dokończyć, to się udało. Mam tutaj całkiem fajną współpracę z tym KPZ-em. On tam się schował za kamyczek. Ja tutaj cały czas krążę między mostem a właśnie tym środkiem mapy. Tu się bardzo się obawiałem tego, że coś tam nam na dupę wjedzie, więc chciałem delikatnie cofnąć, wrócić, zobaczyć, czy tam coś się będzie działo, ale jednocześnie chciałem chronić tego KPZ-a, żeby nie zostawić go samego. No i zobaczcie, tutaj niestety pudło z mojej strony.
ale z KPZ-em próbujemy cały czas stawiać opór. Niestety KPZ w tej chwili na ogryzku. No, ja mam troszeczkę tego HP więcej, więc staram się podjechać, żeby tutaj też w jakiś sposób go zabezpieczyć. Przede mną teoretycznie Burasek, później K91, myślnik 2, no i oczywiście most. I to jest to, co właśnie było takim moim zmartwieniem od samego początku. Tutaj dałem ciała i to równo, bo wziąłem na auto aima, trzeba było przycelować, Buraski by nie było, ale nie ukrywam, spieszyłem się, bo widziałem, co się dzieje tutaj właśnie na tym moście. No niestety w tej chwili mój współtowarzysz w KPZ został zniszczony przez WTK. No i ja jestem trochę, powiedzieć można, w takiej dupie, bo z jednej strony WTK, z drugiej strony T34, myślnik 3, no i teoretycznie właśnie Burasek z K91. No i teraz korzystam, nie ukrywam też jakby tutaj ze wsparcia pojazdów z mojej drużyny. One tam trzymają, póki co trzymają most, czyli ten WTK tam się nie wychyli. Ja tutaj liczyłem na to, że ten T34 wyjedzie na koncepta, że może będzie chciał go przeatakować. Wtedy może będę w stanie gdzieś tam go od boku trafić. No ale też z drugiej strony cały czas w głowie wisi mi Buraska i K91. Zupełnie na prawej stronie tam widać nasz pojazd został zniszczony. W tej chwili sytuacja wygląda tak, że przegrywamy 9 do 10, no i mamy też trochę mniej HP. Ja troszkę tutaj przyspieszę, żeby te dłużyzny gdzieś tam minęły. To jest taka trochę zabawa w kotka i myszkę. Ja tutaj wyjeżdżam, sprawdzam, czy coś się dzieje. No i oczywiście się chowam, żeby nie zostać wyspotowanym, nie zostać zniszczonym i cały czas, słuchajcie, bacznie obserwuję minimapę. Staram się zorientować, co też tam się będzie działo. No i teraz sytuacja jest o tyle ciekawa, że ten K91 właśnie pojawił się przy naszej bazie, czyli stąd po prostu odjechał. No ale pytanie, co z Buraską, tak? Co z Buraską, co z WTK-iem, co z pozostałymi pojazdami. Moi tutaj zaczęli się cofać, ponieważ ten K91, no jak widać, sobie tam zaczął nieźle brykać. No i ja tutaj w tej chwili, zobaczcie, przegapiłem sytuację po raz drugi z tym Buraskiem. Mogłem się bardziej skoncentrować i już tutaj problem byłby załatwiony, no ale no wyszło jak wyszło. W tej chwili sytuacja wygląda tak, że właśnie WTK najeżdża nam na dupsko.
Ja tutaj mam jeszcze do pomocy Conwaya i Koncepta. No i tutaj staram się cokolwiek jeszcze zdziałać. Tutaj dostałem żarówkę, więc z dupskiem nie ma się co wychylać. A dlaczego jestem dupskiem? No dlatego, że cały czas obawiałem się tutaj jeszcze wyjazdu od przodu Buraski, która właśnie w tym momencie się pojawiła, kiedy zacząłem się już obracać. No i wiedziałem, że to jest ten moment, kiedy ja muszę po prostu ją zniszczyć. Jakby nie mogę tematu zostawić, musi być dokończona. Zaraz za nią podjeżdża T-34, który udaje się również kolejnym strzałem rozwalić. No i teraz zobaczcie, zostaje razem z konceptem na 3 pojazdy przeciwnika. No, Wódek wiadomo, jak dupnie, będzie głupio, ale zobaczcie, że koleś celuje właśnie w koncepta i dzięki temu udaje mi się go tutaj dwa razy już trafić. No i pytanie, co teraz? Na szczęście nie trafił, na szczęście poszło to bokiem. Ja go tutaj w tym momencie kończę i zobaczcie, znowu dostaję gąskę. Tam z przodu mam Ferdzia i mam również właśnie ten pojazd, ten czołg ciężki Contendera, który niedawno bardzo chwaliłem, bo robiłem o nim film i to byłaby dla mnie naprawdę mega sytuacja, gdyby udało mi się to wyciągnąć. Czy tak będzie? Zaraz zobaczymy. Jestem sam na dwa pojazdy, mam zniszczonych 5 przeciwników, zrobiłem ponad 2000 uszkodzeń, no a oni siedzą i kapują bazę. Dwa pojazdy, dosyć groźne bym powiedział, Ferdek i Contender. Ferdek na dobitkę, tutaj zobaczcie, się ode mnie zrykoszetował. Nie mam pojęcia, jak on to zrobił, ale naprawdę no, było super. No i teraz zostałem sam z tą dziewiątką. On w tym momencie strzelił, moim zdaniem popełnił mega błąd. I ja teraz po prostu staram się go objechać, bo wiem, że od przodu go nie przebiję. W związku z tym objazd, strzał w bok. Tutaj moja drużyna gratuluje, well played. Jest zwycięstwo, idziemy do garażu. Ok, jesteśmy z powrotem w garażu. Tak przedstawia się wynik tej bitwy. Udało się zdobyć odznakę pierwszej klasy, kuloodpornego, pojedynkowicza, ogień skuteczny, brutala, specjalistę, no i coś, co mnie bardzo cieszy, czyli medal Oskida. Jeśli chodzi o wyniki, 7 pojazdów zniszczone, 2283 uszkodzenia zadane. Daje mi to czwartą pozycję, jeśli chodzi o wynik uszkodzeń w drużynie. No i Hepsa.
No i punktów doświadczenia ponad 1290. To mi daje miejsce pierwsze. No i oczywiście liczba zniszczonych pojazdów również daje mi miejsce pierwsze. Bitewka trwała 12, prawie 12 minut, więc taka bitwa po prostu standardowa, jak to kiedyś, jak to drzewiej bywało, takie właśnie powinny być. 12-15 minutowe do samego końca i to wtedy jest fajna zabawa. Słuchajcie, no cóż, bitwa moim zdaniem całkiem fajna, wyciąg na końcu udało się zrobić. Trochę byłem taki zestresowany, że tam coś nie wyjdzie, pewnie zaraz zginę i będzie dupa, ale końcóweczka wyszła naprawdę bardzo, bardzo fajna. Troszeczkę gdzieś tam jakieś dłużyzny były w międzyczasie, ale myślę, że już jakby sam wyciąg wynagradza całą resztę. Co do pojazdu, nie polecam. To jest taka konstrukcja, która no, kiedyś może i gdzieś tam miała rację bytu, natomiast obecnie wydaje mi się, że to nie ma większego sensu w tym czołgu się bawić. Raczej jako ciekawostka kolekcjonerska może, jak ktoś zbiera czołgi, no to why not? Natomiast żeby jakoś tam specjalnie na niego polować, to myślę, że są inne, fajniejsze konstrukcje. No dobrze, słuchajcie, chciałem się z wami podzielić właśnie taką bitwą w takim nietypowym pojeździe. Mam nadzieję, że wam się podobało, a ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć!